Jak się zalogować do systemu pierwszy raz? Księgowy nas poprosił, abyśmy się zalogowali na swoje konto do systemu wFirma. No po co, po co? A po to, ażeby tam można było zobaczyć swoje podatki, które trzeba będzie też tam zapłacić. W sumie to najłatwiej. Będzie można wystawić fakturkę. No także jest to przydatne. Także zaczynamy. Wchodzimy sobie na swojego maila. No tutaj mam Gmaila. Klikam to. Odpala mi się mój mail. No i u siebie na mailu zobaczymy takie przysłane od księgowego, tu wfirma kropka p l. Klikamy sobie. Dobra, emotikonek to tutaj nie. No, prosty mailik. I mamy taki niebieski guziczek, jakby to tu pokazać. O, tu w tym miejscu. Aktywuj konto. Także klikamy to aktywuj konto. I co my tutaj teraz mamy? Aktywuj swoje konto, czyli tak. Wpisujemy swoje hasło, jakie chcemy, aby było. I zaznaczamy ten ptaszek, czyli tak. Wpiszemy swoje jakieś tutaj hasło. Dobra, hasło mamy wpisane, tylko proszę pamiętać, żeby sobie gdzieś tam zapisać to hasło, żeby to pamiętać. Czyli tak, tu w pierwszym tych kropkach, jeszcze raz tutaj pokazuję, wpisujemy sobie hasło. Tutaj niżej powtarzamy je takie same, a tutaj musimy dać tego ptaszka. I wtedy klikamy aktywuj konto. Dobra. Klikamy ptaszka, hasło sobie wpisałem, aktywuj konto. I czekamy, co tutaj się nam zadzieje. No i w sumie jesteśmy w systemie do księgowości. I tu możemy sobie wystawić fakturkę, zobaczyć nasze podatki. No dobra, to zobaczmy jeszcze, jak to tutaj się obsługuje. Co my tu mamy? Tutaj w dół, a tutaj mamy yy, dodaj fakturę. No jak ktoś tam jest na księdze przychodów, rozchodów, to może księgowemu tutaj wrzucać wszystkie fakturki. Klikając tutaj, to o, tutaj w tym miejscu jest, pokazuję o tu, dodaj fakturę, klikając i tam one się zaciągają. Komplet dokumentów, potwierdzenie dostarczenia dokumentów za grudzień. O, tutaj takie coś jeszcze mamy. O, tutaj mamy, jak już te wszystkie dokumenty dostarczymy i klikniemy potwierdź, no to księgowy dostanie info, że, że wszystkie dokumenty tam są dostarczone. A to takie mniej, mniej ważne. Zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy. O, tutaj z boku, tutaj z boku mamy takie, taki, takie coś. Zobaczmy, co to tu jest. O, no właśnie, jak to tutaj wyskoczy nam.
To wyskoczy nam strona główna, podatki i właśnie oto tutaj podatki. W podatki będziemy wchodzić. Podatek dochodowy. Tu widzimy podatek za pracownika, podatek V A T, jak ktoś jest na V A T-cie, jednolity plik kontrolny, a to tam w sumie już tak nas nie interesuje. Podatek dochodowy, to nas będzie interesowało jako przedsiębiorcę, bo tutaj się właśnie pojawią, jak księgowy nam wyśle tam S K, czy tam powiadomi, że już podatek jest w systemie. Klikamy go i możemy bezpośrednio tutaj z systemu zapłacić. Dobra, klikamy z powrotem tutaj w tego niby hamburgera, tego. Okej. Podatki widzieliśmy. Co nas jeszcze będzie interesowało? ZUS. ZUS też trzeba płacić co miesiąc. Czyli tak, deklaracje tutaj rozliczeniowe. Tak jest, o tutaj to rozliczeniowe, zgłoszeniowe, tam zasiłki przedsiębiorcy, to tam nas nie interesuje. Rozliczeniowe to nas będzie interesowało z tego względu, że to, no to trzeba co miesiąc płacić. Klikamy te deklaracje rozliczeniowe i tak samo w tym miejscu pojawi się po prostu, będzie tam pisało za miesiąc, czy styczeń, czy za luty do zapłaty, a to już tam księgowy nam przypomni. Też jest inny filmik, jak to zapłacić. Dobra, klikamy z powrotem. Tutaj ten nasz guziczek. No, dobra, chowamy to. A płatności to już też nam nie interesuje. Terminarz, terminarz, jakieś analizy sobie możemy zobaczyć, przychody, koszty. No ciekawe rzeczy. Aktualizacje, ustawienia. To już takie mniej ważne. Dobra. Klikamy sobie tutaj gdzieś z boku, na przykład tu palcem. No i nam się to schowało. Idziemy tu, teraz jesteśmy. Zostaliśmy gdzieś tam w tych deklaracjach. No to klikamy sobie tutaj, żeby powrócić do głównego menu Start. Klikniemy sobie. A więc klikamy Start. I jeszcze raz klikamy poniżej sobie ten Start. O tutaj. Jesteśmy na stronie wyjściowej. Jak sobie tutaj klikaliśmy ten start, to nam się takie, te, ten, takie, takie coś tam, o, o właśnie to, to się nam tutaj rozwinęło. I tu mamy przychody, wydatki, kadry, C R M. Co nas będzie interesowało, to te przychody. Przychody to tutaj będziemy sobie właśnie dodawali. Będzie można sobie dodać fakturkę. Fakturki to tutaj w tych przychodach to się dodaje mm, tym plusem. Klikamy sobie tego plusa i wybieramy fakturka bez V A T. No jak będziemy VAT-owcem, to tu będzie automatycznie z V A T, a tutaj fakturka bez V A T. Klikamy to i przechodzimy do procedury wystawienia faktury. To też jest omówione w innym filmiku, jak wystawić fakturkę V A T. No dobra, co my tutaj mamy, jak z tego wyjść, jak z tego się cofnąć? Może tą strzałeczką tutaj u góry spróbujemy, co to zrobi.
A to nas wycofało z całego systemu. No i właśnie, wywaliło nas z całego systemu. Czyli jak obsługujemy, to, to, to klikamy tu po prostu na tym polu, polu tylko tej, tej, tego, tego, tego systemu księgowego wFirma, bo jak tu jakieś google'owe te, to nas no, wywaliło nas z systemu. Ale to nic. Dobra, tutaj nas wyrzuciło, także wychodzimy sobie z tego. No i szukamy sobie tej naszej wFirmy. Ona normalnie jak strona internetowa dostępna jest w internecie, czyli wchodzimy sobie w internet, tam wpisujemy W, F, I, R, M, A. O, wFirma logowanie. Najlepiej sobie gdzieś to logowanie, ona mi tu wyskoczyło, zainstaluj sobie aplikację wFirma, twoja firma tam gdzie ty. No to klikamy, żeby nam to zainstalowało, zainstaluj sobie tą aplikację. O, z powrotem wróciło nam ogólnie, wrzuciło nas na ten, ładnie na tą stronę. Jeszcze się nie zdążyliśmy, jeszcze nas nie wylogowało, bo po kilku godzinach to nas wyloguje, to będziemy musieli się automatycznie zalogować. Ogólnie to się tutaj, o, na tym gościu, na tym takim gościu już sekunda pokazuję. Tutaj, na tym gościu się można wylogować. Zarządzaj kontem, ustawienia i wyloguj. O tutaj. Jak się tu wylogujemy, to na, do, do strony logowania wrócimy. Dobra, to teraz już wiemy, że, że po prostu, że tutaj żadnych tam wyżej, wyżej tam nigdzie nic nie klikamy, tylko jak chcemy się tutaj na WFirmie poruszać, to w tym zakresie, co jest właśnie ta WFirma, tam nigdzie poniżej, bo wtedy nas po prostu wyrzuci na inną stronę i trzeba będzie się od nowa zalogować. Dobra, co tutaj jeszcze ciekawego? Czy coś tutaj jest jeszcze do pokazania? Zalogowaliśmy się, start, wydatki, przychody. Dobra, na tą chwilę, na ten filmik to już wszystko. Dzięki, hej.